Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będę i we Wrocławiu, i w Opolu, i w południowo-zachodniej Wielkopolsce, gdzie oddajemy jeden z większych gazociągów. Przypomnę, że wydaliśmy w ostatnich 5 latach prawie 4 miliardy złotych. Wybudowaliśmy 1200 kilometrów gazociągów wysokich ciśnień. Przygotowujemy się do nowej perspektywy unijnej. W tej pięciolatce, która jest przed nami, wykorzystamy poza środkami PGNiG i Gaz Systemu ponad 3 miliardy złotych po to, aby zbudować z pełnymi gwarancjami pełny system bezpieczeństwa gazowego. Jak Państwo pamiętacie, Polska była jedynym krajem w środkowej Europie, która wyciągnęła wnioski z kryzysu gazowego przełomu 2009-2010. Podwoiliśmy zdolności magazynowe. Mamy w tym roku rekordowe zasoby zgromadzone w magazynach. Podjęliśmy decyzję o budowie szeregu gazociągów. Zbudowaliśmy także połączenia z Niemcami i z naszymi sąsiadami z południa. Ten proces jeszcze trwa. Jest w uzgodnieniu i jest już rozstrzygnięty sposób finansowania gazociąg z Litwą, a już wkrótce pierwszy gazowiec wpłynie do gazoportu i gazoterminalu w Świnoujściu. W tej chwili jesteśmy gotowi do sytuacji, w której nie będzie zagrożone dostawy polskiego gazu na naszą konsumpcję. Ona w ostatnich latach jest stabilna, wynosi ponad 16,5 miliarda metrów sześciennych. Każde zagrożenie braku dostaw ze wschodu będziemy rekompensować. Przypomnę też, że 1/3 naszych potrzeb to są zasoby krajowe. Cieszymy się, że ta cała seria badań geologicznych w ostatnim czasie, nie tylko przy okazji weryfikowania zasobów łupkowych, tych do potencjalnego eksploatacji gazu albo ropy w najbliższej przyszłości, pokazała, że polska ziemia zawiera dużo więcej ropopochodnych niż dotąd sądziliśmy. Szanowni Państwo, co dzisiaj jest szczególnie ważne i dlatego zaprosiłem Państwa na spotkanie. Bardzo ważne jest to, że Europa wreszcie, nasza Europa, nie ich, rozumiana jako europarlamentarzyści, urzędnicy w Brukseli czy w Strasburgu, wreszcie zaczyna myśleć nie tylko o efekcie końca komina, przekładając to tą alegorią z ochrony środowiska, czyli zastanawia się, co z tą wielką wędrówką ludów, narodów i społeczeństw, która może grozić w konsekwencji, jeśli popełnimy błędy, nową wojną światów, w której siły dotąd nie znamy, tą, która wywołuje szczególne emocje ras, religii, ludzi na osi biedni, głodni, bogaci, syci. Ale w tym dialogu brakuje mi w sposób i nam, Polskiemu Stronnictwu Ludowemu, w sposób szczególny aktywności najważniejszych osób w kraju. W związku z tym tu z Wrocławia apeluję do pana prezydenta Andrzeja Dudy, aby zaprosił przywództwo narodowe do poważnego spotkania. Nie musi to być w formie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, skoro Kancelaria Prezydenta jeszcze nie rozstrzygnęła, w jaki sposób będzie się komunikować z liderami polskiej polityki, ale także z przywódcami duchowymi, bo spodziewam się, że w tym spotkaniu powinni wziąć nie tylko znaczący przedstawiciele ugrupowań parlamentarnych, nie tylko przedstawicielstwo samorządowe, ale także kościoły i związki wyznaniowe.
Otóż mówię Polakom podchodzą. Ale trzeba też zakończyć tą tezę. Wydaliśmy ponad 100 filmów.
Szkoda, że w ciągu 3 ostatnich miesięcy takie spotkanie się nie odbyło, ale dzisiaj ono jest bardzo konieczne. Dlaczego? Dlatego, że Europa choćby w negocjacjach z Turcją wreszcie proponuje coś aktywnego, żeby ustał ten dopływ kolejnej fali uchodźstwa, którą wiosną niektórzy szacują między 2 a 5 milionów osób. To nie jest tak, że ktokolwiek, kto myślał w czasie debaty sejmowej, że wystarczy tylko wyrzucić z siebie proste, schematyczne pod publikę i pod wybory propozycje i deklaracje, to ten problem ustanie wraz z wynikami wyborów w Polsce 25. Widać wyraźnie, że to będzie jedna z najważniejszych trosk, które są przed nami. Mało kto zauważył, ale wydaje się bezspornie, że zeszły rok, 2014, był ostatnim rokiem najlepszej koniunktury dla Polski i Polaków w Europie i w świecie w ciągu ostatnich 400 lat. Osiągnęliśmy określone cele, znaleźliśmy się w Unii, w NATO, ale jak nigdy dotąd na przełomie 2014-2015 roku wiele elementarnych zagrożeń zaczyna stukać do Europy, do naszej Europy, ba pojawia się na naszych granicach. I uwaga, nie jest to tylko to uchodźstwo czy wędrówka ludzi z kierunku południowego, czy z północnej Afryki, czy z Bliskiego Wschodu. To przy coraz bardziej słabnącej sile i koniunkturze gospodarki ukraińskiej za chwilę może być na skalę niespotykaną także uchodźstwo, które <clears throat> przyjdzie z kierunku wschodniego. My od czasu do czasu ekscytujemy się pewnymi elementami dyskusji, które świadomie są uruchamiane, podgrzewają one wybory, a brakuje głębszej, wspólnotowej, polskiej odpowiedzi na to, co się dzieje. Co w imieniu Polskiego Stronnictwa Ludowego chciałbym dołożyć do tej bardzo potrzebnej debaty? No przede wszystkim zwrócić i zasygnalizować Państwu uwagę na to, że powinniśmy być bardzo aktywni i także w naszej debacie publicznej, także tej internetowej.
Bronić się przed tym, żeby nie stygmatyzować tych, którzy są inni, tych, którzy myślą inaczej, wyglądają inaczej, tych, którzy znajdują się w innej sytuacji, dlatego że zdajemy wielki test, my Polacy roku 2015, my Europejczycy 2015 roku, na nasz humanizm, na nasze chrześcijaństwo, na naszą solidarność i są kraje, narody i przywódcy w Europie, które popełniły w stygmatyzacji swoimi postępowaniami wiele błędów. My powinniśmy od tego uciekać, choćby z prostego powodu. Polska nie powinna przykładać ręki do zaostrzania sytuacji, do tej wojny narodów, ras czy religii, bo ta wojna może naszej Europie przynieść tylko dramatyczne, elementarnie dramatyczne wyzwania i zagrozić naszej stabilności czy bezpieczeństwa. Ale zwracam też uwagę, że dzisiaj cały świat pracuje nad tym, także nasza Europa, w jaki sposób dotrzeć z pomocą humanitarną do źródła tych procesów. Z jednej strony widzimy, że jak niepokojąco rysują się scenariusze w Syrii, jak nigdy dotąd tak blisko Polski, wiele oddziałów militarnych z wielu państw uzbrojonych lata i przejeżdża obok siebie. A różnice interesów każą często w tamtym regionie świata stosować taktykę wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, stąd widać wyraźnie, że w rozgrywce z państwem islamskim wiele stron gra nieczytelnymi, a nawet powiedziałbym nieczystymi kartami i często nie zachowuje się tak, jak w oficjalnych deklaracjach. Co dzisiaj jest ważne, aby z Polski popłynął sygnał, że w tej wielkiej, bardzo potrzebnym europejskim scenariuszu zahamowaniu tej fali uchodźstwa jest miejsce także na nasz udział w pomocy humanitarnej, ale jest także miejsce na to, aby za środki Banku Światowego, Europejskiej Unii Europejskiej, Europejskiego Banku Rozwoju, środków humanitarnych, polskie produkty, polskie lekarstwa, polskie materiały sanitarne czy opatrunkowe znalazły się także na tamtym rynku. Dzisiaj, kiedy Europa w rozmowach z Turcją mówi o wsparciu i modernizacji tamtejszych obozów, budowania stref bezpieczeństwa dla ludzi, warto myśleć także i w tych kategoriach, bo mamy świetnej jakości produkty właśnie w tym dziale żywność, w dziale materiały opatrunkowe czy medykamenta, które za środki pomocy międzynarodowej możemy umieszczać na tamtym rynku. Zwracam uwagę, jaką pracę w ostatnich 3 latach wykonało Ministerstwo Gospodarki, Ministerstwo Rolnictwa, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, żeby dotrzeć do krajów arabskich i dotrzeć do krajów islamskich z bardzo czytelną, nową ofensywą naszych produktów. Bardzo udany przecież program Go Afryka w zeszłym roku, ponad 15% wzrostu eksportu. Wśród liderów, odbiorców polskich produktów w tej dynamice jest i Algieria, i Emiraty Arabskie, i Arabia Saudyjska. Stąd moja wizyta w Iranie, stąd rozmowy z Algierią, z Emiratami, ale także z Iranem, żeby w akcji humanitarnej wykorzystywać to, w co w sposób szczególny jest bogata Polska.
W tym trudnym dla rolników przy nadwyżce choćby ponad 6% mleka w Europie, dobrze by było, gdyby w tej pomocy światowej dla tamtych społeczeństw, dla tamtych narodów, także dla uchodźców znalazły się opłacone przez organizacje humanitarne i międzynarodowe polskie produkty. Także panie prezydencie, apeluję do pana tu z Wrocławia, jest nam potrzebne takie otwarte spotkanie wszystkich, którzy coś znaczą w polskiej polityce i w życiu publicznym, żeby wobec tej niepewności, tych zagrożeń, które są, wypracować polski dobry scenariusz. Druga bardzo istotna sprawa to oczywiście to, co wydarzy się 25. Szanowni Państwo, te wybory są szczególnie ważne. Są ważne, bo wobec tych zagrożeń i wyzwań nie możemy kontynuować, i mówię to z pełną mocą, dotychczasowego sposobu uprawiania polityki, w której wystarczy powiedzieć bójcie się, bo idzie Kaczyński z Macierewiczem i ma się 30%, albo wystarczy powiedzieć masz już dosyć Tuska i Kopacz, głosuj na nas i wszystkie problemy się rozwiążą. Ba, my politycy, a myślę, że PSL w najmniejszym stopniu przykłada do tego rękę, bo jest bardzo konsekwentne, centrowe, rozumne i przytomne, rozbudziliśmy niesamowite oczekiwania społeczne, na co już stać polskie państwo. Przypomnę, że w ostatnich tych kilku latach o 16 miliardów zwiększyliśmy wydatki na sferę społeczną, rodzinną, macierzyństwo, rodzicielstwo. To jest wielki wspólny wysiłek. To nie jest tylko dar polityka, to nie jest tylko twarz Władysława Kosiniaka-Kamysza. To jest wielkie zobowiązanie, jakże ważne. Ale dzisiaj szczególnie ważne jest to, aby polityka była stabilna i przewidywalna. Abyśmy mogli powiedzieć, że po wyborach wyrosła duża, solidna, koalicyjna, stabilna większość na 4 lata. Bo polityka jest dobra tylko wtedy, kiedy służy ludziom. A najlepiej służy ludziom, kiedy służy gospodarce, bo w niej tworzą się nowe miejsca pracy, w niej odnajdują się dobre albo złe tendencje, w niej znajdują się nie tylko nasze dochody, ale optymizm. Dzisiaj Polsce, Europie i światu potrzeba optymizmu i zaufania. Także w świecie polityki. Co wydarzyło się po 6 sierpnia nowego w polskiej polityce? No mamy prezydenta, który wywodzi się z Prawa i Sprawiedliwości. Widzimy bardzo wyraźnie, że ten prezydent ani nie ma woli, ani być może możliwości do nawiązania kontaktu z większością parlamentarną, a szczególnie z liderami tej większości parlamentarnej, którzy osiągnęli najlepszy wynik w ostatnich wyborach. Dzisiaj już wielu rysuje scenariusze, w której to albo ktoś wygra i będzie miał dominujący wpływ. Przestrzegam, aby oddawać polskie sprawy w ręce tylko jednego środowiska politycznego, albo drugi wariant, żeby wszyscy się skrzykiwali na zasadzie lęku i nie. Otóż w Polsce potrzeba scenariusza na tak. Dlatego Polskie Stronnictwo Ludowe proponuje wielką koalicję. Wielką koalicję centrum, bo trzeba to centrum odbudowywać, umacniać i wzmacniać z PSL-em i wokół PSL-u, w której nikt, nie tylko 1 września, nie będzie miał wątpliwości, kto do kogo ma podejść i wyciągnąć rękę. My, PSL-owcy, nie czekamy na zasady savoir Nie czekamy, czy starszy młodszemu, czy młodszy starszemu, czy godniejszy mniej godnemu. Wychodzimy do ludzi, wyciągamy rękę z nadzieją, że ta ręka nie zostanie odrzucona. Jest nam dzisiaj potrzeba cud zgody, cud jedności z tymi wszystkimi podziałami, różnorodnościami, także politycznymi. Możemy różnie głosować, ale musimy pamiętać o tym, że polska koszula jest bliższa ciału. Możemy mieć różne typy kandydatów na premiera i związane z tym oczekiwania, ale powinniśmy pamiętać o jednym, że dzisiaj w tym świecie na pewno nam najbliżej do samych siebie. I dlatego nie dzielenie, ale budowanie wspólnoty jest nakazem nie tylko polityków, ale jestem o tym przekonanym i do tego wzywam także nakazem i obowiązków wyborców. Trzeba więc postawić na to, co sprawdzone. Przypomnę raz jeszcze, w 2015 świętowaliśmy ważne historyczne zwycięstwo pod Warszawą. Wincenty Witos, warto z niego skorzystać, z jego doświadczenia i słów, bo obchodzimy 120-lecie Polskiego Ruchu Ludowego, powiedział: były tam w sierpniu 1920 roku dwa cuda. Pierwszy zwycięstwa, a drugi zjednoczenia. Ale bez cudu zjednoczenia nie byłoby cudu zwycięstwa. Dzisiaj nam jak nigdy dotąd potrzeba cudu zjednoczenia ponad wszelkimi podziałami, abyśmy budowali Polskę na tak, nie Polskę podziałów, rywalizacji, konfliktów, obdzierania się z autorytetów, deptania i szargania wartości. Polskę, w której jest miejsce na tolerancję, szacunek do drugiego człowieka, do innego wyboru politycznego, do innych rozstrzygnięć ideowych. I taką wiarę wyraża w tej kampanii Polskie Stronnictwo Ludowe. Jak Państwo widzicie, siedzę otoczony najlepszymi z najlepszych kandydatami na naszych listach, ludźmi sprawdzonymi. My kandydujemy tylko tam, gdzie mieszkamy, tylko tam, gdzie służymy. Na listach Polskiego Stronnictwa Ludowego nie ma spadochroniarzy, których Warszawa wysłała, mówiąc, tam jest miejsce biorące, nie sprawdziłeś się w Warszawie, pod Warszawą, pójdź do Bydgoszczy i tam na wielkim telebimie powiedz, że jesteś otwarty na Bydgoszcz. No my nie jesteśmy otwarci na Bydgoszcz, na Wrocław, na Warszawę w dniu wyborów. My jesteśmy blisko ludzkich spraw, bo reprezentujemy to, co w polskiej polityce szczególnie cenne. Codzienną pracę i kontakt z ludźmi na dole. I dlatego też PSL nikogo nie stygmatyzuje, nikomu nie odbiera dobrych intencji, ale PSL prosi o zrozumienie i wsparcie dla wielkiego, dobrego, narodowego centrum po to, aby ograniczyć skrajności, po to, aby zbudować politykę twórczą, politykę na tak, politykę, która zapewni Polsce stabilność w tym bardzo niepewnym, niestabilnym świecie i stworzy warunki do tego, że utrzymane zostaną bardzo dobre w ostatnich latach tendencje i na rynku pracy, i w gospodarce, ale także w tym wymiarze wzrostu dochodów i wzrostu społecznego optymizmu.
Pragnę podkreślić, że to właśnie premier Janusz Piechociński bardzo wyraźnie tutaj wygłosił tezę Ubierając to w ładną metaforę cud zgody, ale de facto chodzi właśnie o stworzenie płaszczyzny porozumienia w różnych sprawach. Sprawa uchodźców jest tylko jakby takim papierkiem lakmusowym, ale de facto to chodzi o pewien poziom debaty i sposób debaty, o to, żeby wszyscy uczestnicy dialogu publicznego mogli wziąć w nim udział. Poza tym nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, że premier Piechociński bardzo wyraźnie podkreślił tę potrzebę zgody ze wszystkimi sąsiadami. To bardzo mi się tutaj nasuwa taka maksyma, którą wygłosił właśnie Kornel Ujejski, polski poeta, od sąsiedzkiej niezgody przy czerpaniu wody zachowaj nas Panie. I to jest ciągle aktualne, bo rzeczywiście my powinniśmy ze wszystkimi sąsiadami prowadzić dialogi, z każdym dochodzić do wniosku, że warto współpracować dla dobra obydwu krajów, jeśli chodzi o bilateralne stosunki. I tylko jeszcze powiem tak przecinkarsko. To, do czego nawołuje Polskie Stronnictwo Ludowe, żebyśmy nie byli ksenofobiczni, żebyśmy nie byli uczuleni na inność. To myślę, że ten postulat w odniesieniu do Dolnego Śląska jest, że tak powiem, bardzo taki adekwatny do sytuacji.
Jest potrzebna Ukrainy emocjonalnej
Mianowicie na Dolnym Śląsku są ludzie o korzeniach różnych, w tym także kresowych, a na Kresach była wielka tradycja współistnienia różnych narodowości, różnych kultur, różnych religii.
sugestia moja
I powiem może taką trochę wielkie uogólnienie, ale Dolnoślązacy są przygotowani moralnie, mają jakby w genach gotowość do współpracy, współdziałania i współżycia z innymi narodowościami. Dziękuję bardzo.